Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu tygodniowym, miłosnym dla Waszego znaku. Padła prośba o stworzenie czytanka tygodniowego, miłosnego, partnerskiego bardziej, więc ja tę prośbę uszanowałam. W związku z tym, że tygodniówek już ogólnie nie będzie i nie mam zamiaru ich robić, no to rozumiem, że jest prośba, to zrobimy sobie romantyczną. Jest ogólne czytanie partnerskie na cały wrzesień. Zachęcam, żeby sobie na niego spojrzeć, chociaż wiadomo, że energie się zmieniają, a będziemy już w drugiej połowie września, więc spokojnie możemy sobie to czytanie odświeżyć. Zostawiam dla Was pod spodem czytaniami, przepraszam, link albo playlistę z czytaniami na cały wrzesień. Zachęcam, żeby sobie też tam spojrzeć. I jeżeli interesuje Was kwestia emocjonalna, uczuciowa, to zawsze patrzcie na znak Księżyca czy Wenus. Ale już teraz będziemy przechodzić do czytań. Zachęcam do wysłuchania i dziękuję za Waszą obecność. Koziorożce, witajcie. Po lewej stronie Wy, po prawej stronie partner. Może być odwrotnie, jest to czytanie ogólne. Jeżeli energia z Wami nie rezonuje, zachęcam do spojrzenia na znak księżycowy Wasz albo na czytanie dla partnera. Może lepiej się w tym odnajdziecie. Okej. Dobrze, zaczniemy od takiej ogólnej energii relacji Waszej wspólnej. Co się tutaj zadziało w ostatnim czasie, jakie są energetyczne sprawki. I lecimy. Wy co macie w głowie? Co wy myślicie? Co wy macie w serduszku, koziorożce? Co wy czujecie i co wy macie w zamiarach wobec tego partnera waszego? Natomiast co jest po stronie partnera w tych samych pozycjach? Głowa, serce, zamiary. W czym może być problem? Na co warto uważać, bo tu może być jakieś fiasko. I jaki może być efekt waszych poczynań? Nie musi, to zależne od was, ale jak tutaj to może się wyjaśnić. Na koniec spojrzymy sobie jeszcze na kartę rady dla was i dla partnera. Zaczynamy od energii związku. I tu mamy as mieczy, czyli na coś się umówiliśmy, coś się próbujemy dogadać. Znaleźć jakiś kompromis, coś odciąć niepotrzebnego, nowy start dla niektórych. Trójka buław. Patrzymy sobie w przyszłość. Patrzymy w przyszłość i oczekujemy, czy nasze poczynania, nasze umowy, nasze jakieś, nie wiem, sprawy, które tutaj załatwiamy razem, czy mają sens, jak to wygląda. I szóstka denarów. Moi drodzy, bardzo opłacalne wasze ostatnie poczynania, <clears throat> przepraszam, są. Jeżeli staraliście się wypracować jakiś kompromis w związku, jeżeli próbowaliście rzeczowo usiąść i umówić się na coś, co nie działało do tej pory i szukaliście rozwiązań, te rozwiązania pokazują się jako bardzo konstruktywne. Jeżeli podjęliście takie działania, to super, bo karty pokazują, że przychodzi równowaga między tym, co dajecie, co dostajecie. Warto może było, jeżeli tego brakuje, to zainicjujcie to, dajcie najpierw coś od siebie i zobaczycie, że partner nie zostanie Wam dłużny. Także fajnie to wygląda tutaj. Zobaczymy, co Wy macie w głowie, koziorożce. Rycerz kielichów. No właśnie, rycerz powracający. Chyba na nowo jakieś emocje, uczucia się tutaj pojawiają. Chyba Tak uważam, że na nowo próbowaliście coś wybudować. Bardzo dojrzale zresztą, bo to wymaga dojrzałości, żeby usiąść i próbować utrzymać jakąś relację. I tutaj rzeczywiście najprawdopodobniej tak to wygląda. Więc w głowie rycerz kielichów są emocje, może trochę chwiejne z waszej strony, może tak jesteście, nie jesteście, jeszcze nie ufacie może do końca, ale są. Tutaj te emocje są, uczucia są, to znaczy uczucia, to jest w głowie, czyli my dajemy sobie drugą szansę, jakiś rycerz powracający. Co ma w głowie partner? Dwójka denarów. Partner jeszcze wisi nad krawędzią, jeszcze się waha, jeszcze nie wchodzi na 100%. Myślę, że druga szansa tu jest, tak? I czekamy, co z tego będzie. Oboje jesteście w takim oczekiwaniu, żeby już tak powiedzieć sobie tak, będziemy tu razem, żyjemy tu razem. Dobrze. Co wy macie w serduszku, drogie koziorożce? Co wy czujecie tak naprawdę? Cesarzowa. Jeżeli mówię do mężczyzn, no to kobieta bardzo mocno zaznaczona. Do kobiet oczywiście też może tutaj być kobieta. Nie mówię, że nie. Tak czy inaczej, jest tu chęć tworzenia. Miłość do kobiety, albo wy kobiety, taka miłość, no, do tego własnego swojego cesarza, prawda? Czyli chcemy być tutaj, chcemy tworzyć. Pamiętajmy, że cesarzowa będzie matką, jest żoną, czyli powiększa tę rodzinę, czyli jakby zamiary są szczere. To, co jest w sercu, jest szczere bardzo z waszej strony. Chęć kreowania i tworzenia wspólnego życia. Co ma w głowie? Niektórzy chcą mamą zostać, czy tam tatą. A co ma w serduszku partner? Co czuje partner? Król kielichów, bardzo szczere emocje. Macie tutaj faceta, jeżeli tu jest facet po tej stronie, taki jeszcze się waha, jeszcze trzyma dystans, ale on kocha. On kocha bardzo dojrzale, mam wrażenie. A to, co jest w jego głowie, czyli jeszcze 100% się nie angażuje, to wynika z tego, z jakichś uprzednich doświadczeń, ale nie ma tutaj złych zamiarów emocjonalnych. Natomiast no, oboje myślę, że fajnie chcecie sobie dać jakieś szczęście. Wygląda to fajnie. Co jest w waszych zamiarach, koziorożce? Księżyc. Czekacie, czekacie, czekacie. Trochę się boicie może, trochę, no, emocje głębokie są, bo też możecie mieć problem zanurzyć się w nich, ale w zamiarach jest księżyc. Mam nadzieję, że nie chcecie tutaj niczego ukrywać, ale chyba czekacie na to, aż te emocje wszystkie się rozwiną. Natomiast wy też chyba nie macie zamiaru mówić o wszystkim. Czujemy, ale nie mówimy o wszystkim. Czekamy trochę, co ten partner zrobi, co? Co jest w zamiarach partnera? Dziewiątka buław. Partner jeszcze będzie czekał. Dziewiątka buław to jest ten moment zawieszenia. Jesteśmy w przygotowaniu, ale uwaga, bo partner może przeoczyć moment, kiedy dacie radę przy tej nowej umowie się połączyć emocjonalnie. Bo można sobie powiedzieć, okej, spróbujmy jeszcze raz, no ale trzeba naprawdę spróbować jeszcze raz. Księżyc w waszych zamiarach. Nie będziecie mówić o wszystkich zamiarach. Chcecie sobie coś zostawić dla siebie, czekacie, bo jest siódemka buław. Czekacie też na impuls ze strony partnera, ale też macie potrzebę bronienia swoich uczuć i emocji. Może były zranione przez partnera wcześniej, prawda? Natomiast partner dziewiątka buław też jest w takim przygotowaniu, co z tego wyjdzie, co z tego będzie i ósemka kielichów. Partner jest ciągle w zawahaniu, czy ja w tym zostanę, czy odejdę, bo on czeka, czy To, co wskrzesiliście albo wskrzesicie na nowo, czy ma sens? I chociaż uczucia są, to partner jest jeszcze w tym, ja poczekam z tym odejściem, ja zobaczę, jak to wygląda. Może partner chciał odejść, prawda? A wy znowu, ja nie mogę dać się zranić, ale wszyscy macie, no, jakby dobre serducho. Dobrze, zatem na co uważać? Ostrzeżenie, gwiazda. Moi drodzy, nie możecie zostawić wszystkiego w strefie marzeń. Trzeba będzie podjąć kroki. Gwiazda mówi o tym, że my widzimy totalnie, co mamy robić, żeby wszystko się utrzymało. Jeżeli wy sobie powiecie, super, jest nadzieja, że to się ułoży, ale nie podejmiecie tych kroków, no to się samo nie ułoży. A mamy dwie osoby w zawieszeniu i w oczekiwaniu, co z tego będzie. Ktoś musi podjąć kroki. Więc zobaczmy, co może z tego być ogólnie, a później zobaczmy na radę. Głupiec, dziesiątka kielichów. Dajecie sobie absolutnie drugą szansę i siła. W zadowoleniu dużym jesteście oboje i czujecie, że razem możecie więcej. Naprawdę świetnie się to układa dla Was. Natomiast uwaga, bo możecie przespać moment. Więc rada dla koziorożca. Rycerz denarów. Pokaż, że chcesz zainwestować w tę relację. Nie mówię inwestuj od razu, ale małymi krokami pokazuj, że ci zależy. A rada dla partnera, czy tam partnerki koziorożca. No ty też rycerz buław, rycerz, rycerz. Ty już przyspiesz, ty już musisz jakoś tak ogniście podejść do tego. Pokaż, że ci zależy. Zrób pierwszy krok. Partner powinien zrobić pierwszy krok, wy zainwestujecie w tę relację, tak czuję. Ale partner niech tam ogień pokaże, tę siłę seksualną, może pożądanie, prawda? Może wam to wystarczy, żeby tutaj się dogadać. I rzeczywiście wygląda na to, że wy sobie dacie drugą szansę, będziecie w zadowoleniu, w takiej sile wspólnej. Bardzo fajnie to wygląda. Wszystkiego dobrego.